Cześć, siemanko, jestem Zielonek, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram w Stumble Guys, jak ostatnio, więc zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Mamy też kilka spinów, więc sobie otworzymy na spokojnie, więc zaczynamy grę. Widać, czy uda mi się wygrać, zobaczymy. Tutaj teraz będzie, zobaczymy, co mi wylosuje. Jest tutaj pivot, pash, okej, nie najgorzej. Być gorzej, ale nie jest tutaj źle. Na pewno tutaj źle nie jest. Dobra, idziemy. Dobra, skoczyłem. Dobra, jest dobrze, jest dobrze na razie. Znowu, dobra. Idę. No nie, no ktoś mnie uderzył, no po prostu tak to denerwuje, jak ludzie ci uderzają, że ja nie wiem, po prostu. Miał być zakazane w tej grze. Dobra, idę. No nie, no dlaczego zawsze dostaję z tego? No po prostu trzymać, no i znowu się nie zakwalifikuję, no. I znowu. No się nie zakwalifikuję, no nawet szans nie ma na to. No dobra. Lecimy z jeszcze jedną rundą. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Znowu się nie udało niestety wygrać, więc zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. No ciężko jeszcze w finale dojść do niego, więc zobaczymy, co tutaj uda się wylosować. Okej, floor flip. Okej, to się da akurat wygrać. Nie jest takie też. Wiecie, no zobaczymy tutaj, jak mi pójdzie. Tak, ludzie już tutaj dobrzy są, że przechodzą to wszystko, no. Nie wiem, co tu się dzieje czasami. Te klocki, niby to się da przejść na skróty, ale czy ja chcę? Dobra, no ryzykuję. No nie, no. Ja to wiecie, dobra, robimy tu. Nie, no czemu? No i już. Nie, no dlaczego dostałem z młotka? Niestety się nie udało, znowu koniec rundy, nie udało się wygrać, no. Teraz musi się po prostu... Dobra, no to wiecie co, otwórzmy sobie spina, tak. No bo nie poszło najlepiej. Losujemy, zobaczymy, co tutaj się wylosuje. No mam nadzieję, że coś fajnego się wylosuje, wiecie, no. Na pewno skin jakiś, okej, nietypowe. Winter Fancy, no zagrajmy sobie tym skinem, zagrajmy i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, więc postaramy się wygrać. Teraz trzeba po prostu się skupić i wygrać. Mam nadzieję, że się po prostu uda nam wygrać, no. A jeszcze się zobaczy, czy... Mam nadzieję, że nie przegramy, więc... Cannon Climb, okej, okej. Tu jest okej. Da się to jeszcze wygrać. Spokojnie.
Dobra, dobra, jestem. Jestem, tylko dostaję z tych piłek, no. Okej, teraz jakoś ominąłem. Postaram się omijać te piłki. Dobra, bo tu przepycha je. Jakoś idzie, jakoś idzie, trzeba iść tymi bokami. Niektórzy właśnie wchodzą na to, ale tutaj znaczenia tak nie ma, bo po prostu się zakwalifikuje. Powinienem, więc zobaczymy, czy się uda wygrać. Zobaczymy sobie też wszystko. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Zostało 16 tutaj osób. Więc zobaczymy tutaj. Dobra. Teraz będzie ciekawe, co tutaj będzie, co będzie, co będzie. Dobra, losuje nam. Więc mam nadzieję, że da coś fajnego, no taką mam nadzieję. Dobra, humble stumble. No okej, no okej. Zobaczymy, czy się uda wygrać, bo trochę wątpię. No wątpię, bo nie jest za łatwo po prostu. No uderzyli mnie, ale udało się. Czekamy. No spokojnie, wiecie, tutaj mamy tyle czasu, że to nie ma znaczenia, czy i tak zdążymy na spokojnie. 8 osób się zakwalifikuje. Nie no, czemu? Czemu? No czemu, no? No ja w tych 8 już wiem, że nie będę. Ja już to wiem, że mogę nie być w tych 8. No właśnie, no prawie było, no prawie było. No nie udało się niestety wygrać. No mam nadzieję, że zagramy jeszcze jedną, zobaczymy teraz. Dobra, losuje się tutaj. Ciekawe, co będzie. Teraz będzie floor flip. No okej, okej, może być, no. Nie wiem po prostu, no. Czasami za łatwo tutaj nie jest. Że teraz będzie łatwo. Taką nadzieję. No czemu to tak ludzie robią i teraz trzeba czekać 3 godziny, aż to się opuści. No. Niestety tak jest, no. Dobra, idę dalej, skaczę. To już nie jest tak łatwo wygrać. Akurat idealnie. No tu muszę się zakwalifikować, czy bym chciał, czy nie. No jestem, dobra. Udało się, ale tak ledwo. No teraz czekać trzeba, bo... Dobra. Tu. Idę teraz tu.
No i teraz pytanie, jakby to zrobić. Tu się nie da, no i teraz zanim tu oni zrobią, to tu będzie... Jestem, dobra. Powinienem się zakwalifikować, że ludzi tutaj jest naprawdę dużo. Więc zobaczymy, tutaj mamy koniec rundy. Chyba trochę osób odpadło. Więc zobaczymy teraz, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda to wygrać. Dobra, teraz będzie losuję po raz kolejny, tu losujemy mapę. Co tutaj się wylosuje do zagrania? Okej, Jungle Run. Okej, roll. No nie wiem, zobaczymy, czy uda się to wygrać. Zobaczymy sobie. No co, czemu? Co się stało? No już zepsuł, no już. No już. To już trzeba przegrać, to już po prostu trzeba przegrać. Właśnie nie, no nie da się tego wygrać, ale jeszcze się uratowałem. To jeszcze jest szansa, no szanse są jakie są, czy po prostu ich nie ma. Ludzie już daleko zaszli, a ja... To jest w ogóle takie porównanie, że wiecie. No mam nadzieję, że fajnie gdyby się udało, lecz no szanse są bardzo małe. Teraz trochę nadrobiłem. Teraz powinienem... Dobra, będę. Może się uda. No nie uda się, no wszyscy przede mną. Dobra, no to otwieramy. No co mamy innego zrobić, jak nie otworzyć kolejnej. I tym skinem sobie jeszcze zagramy ostatnią rundę. Jaki to będzie skin? Skin to będzie... Błagam, nie. No sprzedajemy, no za dwa, no nie jest to dużo, lecz no. Stać nas na sklepie, który kupimy w następnym odcinku, mi się wydaje. Teraz idziemy. Zagramy jeszcze jedną ostatnią rundę. Możemy sobie... Dobra, lecimy tutaj. Wygrywamy. No czemu to tak szybko znika, no? Nie da się z tym, dobra. Roll on, roll, jungle, no wstawaj. Bo oni tak jeżdżą czasami tak długo na tym, dobra. No wchodzimy teraz, trzeba tutaj, tu się wślizgnąć, no jest okej, jestem tacy trzeci, czwarty, piąty, szósty, no jest okej. Nie, no czemu to mi spada, no? Nie wiem, ja się nie mogę po prostu zakwalifikować, no nie idzie mi, no nie idzie, no. Nie da się, jak wam powiem, w to grać, no cały czas tutaj spadam. No nie uda się, oj się nie uda raczej. No raczej w ogóle nie ma nawet szans, ja idę tutaj. No nie zdążyłem nawet. Dobra, więc lecimy tutaj z kolejnym tutaj losową skórką, ostatnią. I zobaczymy, co tutaj wypadnie. Mam nadzieję, że to jest coś fajnego, no.
Jest, dobra, jest rycerz, nie jest najgorzej. Zagramy sobie nim na jutrzejszym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć.